Ostatnio na Wyspie Totalnej Porażki. Zbiegły psychopatyczny morderca terroryzował obozowiczów za pomocą takiego haka i piły łańcuchowej. Ludziska wrzeszczeli jak opętani, co jest tym śmieszniejsze, że była to najzwyklejsza podpucha. O,
A, do celu brakuje czterysta coś złotych.
uwielbiam ten fragment. Duncan okazał się równie porąbany jak nasz psychol. Ostatecznie wygrała Gwen, która jakimś cudem trafiła na prawdziwego mordercę. D J Ksywa Zajęcze Serce odpłynął łodzią przegranych.
Jezus Maria.
Zostało siedmiu obozowiczów. Kto wygra, a kto przegra? Au! Kogo czeka seria zastrzyków przeciw wściekliźnie? Dowiecie się tego oglądając Wyspę Totalnej Porażki!
Totalnej porażki! Jeśli macie lagi, odświeżcie. To ja też wam odświeżę. pięćdziesiąt trzy. Też nie wiem, czy mnie to coś <laughs> ma, ma sens, ale no nic.
Ostatnio
Dobra, pięćdziesiąt trzy i śpiewajcie sobie intro, bo ja już mam na razie do śpiewania. <laughs>
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Wimirite, witamy w kolega, proszę przywitać.
Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Wyspa totalnej porażki.
Dobra, to teraz tak, ogólnie pytaliście się mnie, zapomniałem wam odpowiedzieć, kto w takim razie jest teraz moim ulubionym, skoro D J-a nie ma. Wiecie co? Kto tam został? Zaraz się dowiemy. Jak będą wszyscy pokazani, to wam powiem.
Dzikie
Można hurtowo zamawiać? Można, ale wolałbym, żeby były pełne kwoty, nie? Chyba że chcesz nagle dwieście złotych i no to spoko.
kwiaty dla dzikiej i szalonej dziewczyny.
Ach tak, czyli takiej, którą porzuca się w obliczu ataku psychotycznego mordercy z piłą łańcuchową i takim hakiem.
Co? Porzuciłem cię? Co ty? Nigdy, przenigdy!
Nie gadałaś ze stutrzydziestokilogramową kupą szczęścia?
Ważę sto dwadzieścia pięć kilo.
O, o, do... <laughs> okej, dobra. Yy, dobra, okej, czyli tak. Owen, Duncan, Jeff, Gwen, Leshawna, Leshawna. Leshawna jest moim ulubioną. Potem jest, powiem wam tak. Top jeden Leshawna. Numer dwa Izzy. Numer trzy Gwen. Numer cztery Duncan. Numer pięć Jeff. Numer sześć Heather. Numer siedem Owen.
Gadałaś ze stutrzydziestokilogramową kupą szczęścia?
Tak to wygląda.
Ważę sto dwadzieścia pięć kilo. Ktoś zastawił pułapkę. O, druga!
Owen chce zrobić z niej szybkiego Jamiego, ale ona nie jest psem.
Siemanko, obozowicze! A może raczej pułapkowicze? Gotowi na dzisiejsze wyzwania? Wspaniale! Obgadajmy to przy jakimś posiłku. Za mną.
Wróci, żeby nas uwolnić, co nie? A!
Ach.
Kurczę!
Ach. Ach. To klej?
Obozowicze, na wyspie totalnej porażki zostało was tylko siedmioro. A po kolejnej dramatycznej ceremonii przy ognisku ekipa skurczy się do sześciu osób. Zbliżamy się już do finału, więc więcej życia!
Moje szanse na wygraną są spore, bo każdy wie, że jeśli na mnie nie zagłosuje, już jest trupem. Słyszycie mnie, frajerzy, którzy odpadniecie? Jak ktoś na mnie nie zagłosuje, dopadnę go.
Ale on jest groźny.
Ale ze mnie farciarz! Finałowa siódemka! Tyle już za mną, ziomy! Juhu! Mam spore szanse na zwycięstwo. Byłem przewodniczącym samorządu dwa razy z rzędu, a nawet nie kandydowałem. Tu też sobie poradzę! Juhu!
Dzisiejsze zadanie wymaga od was umiejętności, które mają tropiciele i strażnicy leśni. W ciągu ośmiu godzin macie złapać dzikie zwierzę.
Ja już mam.
Dzikie, powiedziałem. Macie je sprowadzić do obozowiska. Tylko żywe. Strażnicy często muszą przenosić siedliska zwierząt. Dla ich dobra lub dla dobra okolicznej ludności.
Że co, proszę? Wrzuciłabym jakiegoś zwierzaka na ruszt. Umieram z głodu.
Zabawne, że o tym wspomniałaś. Nagrodą dla dzisiejszego zwycięzcy jest posiłek złożony z ulubionych potraw.
Czuję, że już wygrałam.
Hmm, hmm, hmm.
To nie będziesz tego jadła? Kurczę, jestem w finałowej siódemce! Wyobrażacie sobie ja? Zwycięzcą! <laughs> To byłby odjazd!
Czuję, że tak będzie, serio.
Uuu! Wszyscy tutaj zasłużyli na to znacznie bardziej niż ja.
Zgadzam się.
Z wyjątkiem Heather.
Zgadzam się. <laughs> Okej, dobra. Już jest lepszy od Heather, dobra. Już jest top sześć. <laughs>
Jest taka wredna, ale i tak się jej nie boję.
Owen!
A!
Skończyłeś już?
Jeszcze chwilka!
Teraz każdy wylosuje sobie zwierzaka.
Wiewiórka!
Żaba.
Szop pra.
No, wiewiórka, pozdrawiam Zuzu.
Kaczka.
Mam bobra.
Jeleń? Tak! No to już po nim.
Niedźwiedź? Ach, żarty sobie stroisz?
To była ostatnia kartka.
Oni mają złapać jakąś głupią żabę, kaczkę albo bobra, a ja mam schwytać niedźwiedzia gołymi rękami?
No, dziękuję, Szczegiel Bomba.
Macie tylko minutę, żeby zabrać z szopy sprzęt, który może wam się przydać.
Jeżeli nie ma tam poskramiacza dzikich zwierząt albo pułapki, to raczej nic mi się nie przyda. Jesteś żałosny.
Jak psychika po Boku no Pico?
Nie powiedziałem wam jeszcze, jaką przewiduję karę.
Całkiem spoko.
Mam to gdzieś.
Ale ten, Zuzu rysuje wiewiórki.
Co mi tam?
Przegrany wyszoruje wspólną łazienkę.
Sorki! <laughs> Ta pyszna papka chyba mi trochę zaszkodziła.
Hmm.
Dobra, obozowicze.
A może jednak top siedem? <laughs>
Licząc od tej chwili macie minutę na zabranie z szopy potrzebnego sprzętu.
E, co ty chcesz złapać szopa za pomocą młota?
Lepiej to jeszcze przemyśl.
Ha, dzięki za radę.
Ach! Ach! Au!
Mam papierowe ręczniki! Tak! Uuu! O, płócienny worek! Opatentuj to!
Zostało wam dziesięć sekund!
<laughs> Przepraszam, z drogi! Zabieram to!
To zgodne z zasadami, można tak?
O. Przynęta? No, to się przyda.
Pewnie Vegeta, balety w poniedziałek.
Ach! W tym wiadrze są resztki ryb.
Zatrzymaj sobie tę sieć. Tylko wiesz, nie złapiesz w nią niedźwiedzia. Sama nie wiem, chyba mam jakieś szanse. Ujmę to w ten sposób. Gdybym nie wierzyła w wygraną, nie zostałabym tu ani chwili dłużej. Znoszenie ohydnego żarcia, wielkich robali, wszędobylskich kamer to jedno, ale znoszenie Heather? Za wytrzymanie z nią należy mi się milion.
Myślę, że jestem faworytką. No bo kto w końcu został? Pokręcona gotka? Kryminalista? Spaślak? Goguś? Porąbana psycholka? No i Leszauna. Ona skupia się na tym, żeby nie narobić
Hmm, podoba mi się to, że Leszaunę wymieniła z imienia. Chyba ją szanuję.
sobie wrogów. A to błąd. Nie mamy tu zawierać przyjaźni, tylko wygrywać. Jestem pewna, że ja osiągnę ten cel.
Hej, jakiś złom, stara kanapka, szminka, wielki hak.
E, Fenex to może być dobre, ale na razie topki...
O, pistolet do usypiania.
Na razie tope, topek nie chcę robić. Ale to jest dobre.
Ej, patrzcie!
Mogłabyś celować w inną stronę?
Czy wszyscy są gotowi?
Tak! Nie!
Zaczynamy!
Wiecie co, Heather jest moją konkurentką i chociaż sam się sobie dziwię,
Ale ten, Leszona nie jest, Leszauna wcale nie jest czarna, ona jest bardziej latynoską, wiecie, taka typowa latino thick woman, nie?
próbuję wykrzesać z niej coś dobrego. Pożyczyć ci piłę, jak już skończę?
Jasne, niedźwiedź będzie miał czym obedrzeć mnie ze skóry, jak już mnie rozszarpie. Dzięki.
Wiesz, mam coś, co mogłoby ci pomóc.
Coś ty nagle taki uczynny.
Bo jak będziemy współpracować, wejdziemy do finału.
Nie piszę się na to.
Rób jak chcesz.
Spadaj, leszczu!
Przyjdzie w łachę i to szybko.
E, dla mnie Leszauna to jest bardziej taka latino thick girl, ale jak dla was to jest taka typowa black gangsta, no to spoko.
Taś, taś, kaczuszko, miejmy to już za sobą. Jedz na zdrowie.
Co Duncan zrobi z tą piłą? Mam nadzieję, że utnie łeb Heather.
E, kaczka zwiewała jak struś pędzi wiatr.
<laughs> Prościzna jak sznurek w kieszeni. Mam takie same szanse jak wszyscy inni i nie pozwolę, żeby cokolwiek stanęło mi na drodze. Muszę wygrać nietykalność, żeby ta głupia krowa Heather nie mogła mnie usunąć.
No, najbardziej aktualnie kibicuję właśnie pani Leszaunie.
Ta upierdliwa manipulatorka chce się mnie pozbyć od tygodni. Tak. Żabci się za to dostanie.
Eee, <clears throat> nie umiem gadać z misiami, ale przyniosłam śmieci, więc poczęstuj się.
Nie wiem, do którego będziemy oglądać, zobaczymy.
Halo! Nie będę
<laughs> Zależy, ile śpiewania jeszcze będzie dzisiaj. <laughs> Bo przynajmniej dwa jeszcze śpiewania muszą być.
sterczeć.
Ej, mały! Co słychać? Pójdziemy na spacerek? O, więc tak się sprawy mają. Chciałem wam tego oszczędzić, ale...
Tak, dokładnie. Właśnie szukałem tego mema w głowie, ale zapomniałem, jak to było. Tutaj Iwanek dobrze powiedział, że no, niby taka stereotypowa czarna pani, no ale bardziej się zgadzam z tym właśnie takim, że to jest taka typowa babka, która powiedziała właśnie tak paluszkiem takie mhm, mm, albo takie oh hell no, nie? To tak, dokładnie, coś takiego, coś takiego właśnie Leshawna jest, nie? Coś takiego. Wow, Megazord.
No, tego się nie spodziewałem.
Banzai! Ups! No pewnie, że to ja wygram. Pa- pamiętacie, jak przebrałam się za niedźwiedzia? Straszyłam i ryczałam. Aaaa! A wszyscy Aaa! Na pomoc! Gdybym to ja zobaczyła kogoś przebranego za niedźwiedzia, powieka by mi nawet nie drgnęła. No ale ja jestem od nich o wiele mądrzejsza. Mam I Q sto osiemdziesiąt osiem. Nieźle, co? <laughs>
Heather, zaczekaj! Ja nie cierpię tego programu!
Całkiem dobrze, Krystianie, a u ciebie? Będą jeszcze odcinki, będą. <clears throat>
Przyrodnik musi się stopić z przyrodą, być jej częścią. Nawiązanie kontaktu wzrokowego ze zwierzęciem uspokaja. Tworzy silną więź. Zbliża nas do siebie. <laughs> Czujesz to, mały? Przyjacielu, chociaż stoisz na mojej drodze do zwycięstwa. I tak cię uwielbiam.
Bra.
O, w mordę!
Eee, czy to jest nawiązanie do kucyków? Te, te śmieszne tatuaże na dupie?
Ups! Niedźwiedź! Niedźwiedź? Niby jakim cudem miałabym złapać niedźwiedzia?
Otwórz klatkę! Otwórz klatkę! Tak, nareszcie się najem. Tak. Poproszę zupę kaczą. Pieczoną kaczkę, kaczkę z jabłkami, mus czekoladowy. Nie, kaczkę w czekoladzie. Wygrałam!
Otwórzcie klatkę!
Nie było wtedy jeszcze kucyków?
Co wy na to, laski?
Ciekawe.
Gwen była pierwsza.
<laughs> Chris, słyszałeś? Dawaj żarełko!
Pamiętajcie, kto ostatni złapie zwierzę, szoruje waszą wspólną łazienkę.
No, skoro jestem już po robocie, to pomogę ci złapać niedźwiedzia. Chcesz?
Jest złośliwy, manipuluje, kręci i jest zupełnie nieprzewidywalny.
Opisałaś siebie?
Podoba mi się jego postawa. Jestem gotowa na zawarcie nowego sojuszu.
Hmm.
Dalej, młodociany przestępco!
A, bobry? Lepiej mnie nie wkurzajcie, bo mogę się zrobić nieprzyjemny.
Pobry.
A, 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 a.
Nie wiem, czy obejrzymy do finału, ponieważ e, do drugiej jest live, czyli jeszcze trzy godziny zostały. E, na pewno obejrzymy jeszcze jeden, potem jest śpiewanie, potem trzeba zrobić jeszcze Anga, bo też był donate. Jest szansa, zależy, zależy ile będziecie śpiewania chcieli, nie? Także zobaczymy.
Ups! Geniusz i niezrównoważenie są u mnie rodzinne. Aha, kiedyś mój wujek, taka artystyczna dusza, chciał sobie odciąć ucho, żeby być jak Van Gogh, wiecie, słynny świr. Ale chyba spękał i ciachnął tylko końcówkę. Wisiał mu potem taki dzyndzel, ale paskudztwo! To, co odciął, wpadło do mojej sałatki.
Znaczy tutaj ankieta nie ma nic do rzeczy.
No, śmiało, żabciu, to jest Gołda!
Bo jak ludzie zaczną wysyłać pięćdziesiąt złotych, no to śpiewanie musi być.
O nie! Myślisz, że mnie wykiwasz w płazie? Drugi raz nie podejdę.
<laughs>
Chcesz dostać ser? To podejdź i go sobie weź.
No, dobra. Jeden krok i tyle. O, żabciu, zadarłaś z niewłaściwą osobą.
Przyrodnik chciałby, żeby wiewiórka go wysłuchała.
Z dzieciaka pamiętam bez względu na wszystko, kibicowałem zawsze Owenowi.
Przyrodnik chciałby powiedzieć wiewiórce, że oboje są dziećmi matki natury.
Ciekawe. Nie dziwię się w sumie.
Kocham cię, wiewiórko!
Ale czy planuję oglądać kiedyś Looney Tunes na live'ie? Jest to możliwe, zobaczymy.
Nie uciekaj!
No i dziękuję za donata.
Dobijasz mnie, mała!
Wiesz,
Nie, wyjaśnijmy sobie coś. Zgodziłam się zawrzeć sojusz z tobą tylko po to, żebyś ty pomógł mi złapać niedźwiedzia.
Oh, hell no. Dokładnie, dokładnie.
Nie myśl, że przebiorę się za renifera.
potrafisz szybko biegać?
Chwila, tylko bez głupich pytań, proszę.
Czy Leshawna to twój ideał kobiety?
Jak to założysz, niedźwiedź weźmie cię za jelenia, a ty jak strzała pomkniesz w stronę
Nie, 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 nie. Bardziej easy. Z wyglądu. Powiem tak, zastopuję. Powiem tak, z wyglądu to raczej easy jest takim ideałem, ale tak właśnie z charakteru <laughs> Leshawna zdecydowanie. <laughs>
obozu.
A jak szybko ty biegasz?
Wolniej od ciebie. Poza tym moim zadaniem będzie zapędzenie niedźwiedzia do klatki. Założę się, że wszyscy frajerzy już mają swoje zwierzaki. Zabezpieczyłem sobie tyły. Jeśli ona wygra, mam sojusznika. A jeśli przegra, niedźwiedź załatwi sprawę.
O, nareszcie sobie podjesz! Otwórz
No to tu już widać, że to jest podstęp jakiś.
klatkę! Zaimponowałeś mi! Nie mają wścieklizny?
Teraz muszę skoczyć pod prysznic.
Czy lubię rude? Uwielbiam.
Moje gratulacje, ludziska!
Rude, długie włosy. Piękne. E, tyle wczoraj skończyłem, więc chciałem iść na urodzinowego kepsa, oglądając cię dbam o sylwetkę, no pomijając piwsko. No to niby dbasz, ale nie do końca. Ale spoko, live'owe nie tuczy, jak to się mówi. I dzięki za dwadzieścia.
Ha, pękają z zazdrości.
Nareszcie. Początek miałam kiepski, ale teraz to nadrobię. Izzy nigdy jeszcze nie chybiła. Banzai! Tak!
Co, header trafiona, czy to był Duncan? Header.
Widziałaś Heather?
No, okej.
Kogo?
Dosyć wysoka, długie ciemne włosy, nosi jelenie poroże.
Ups!
Kogo lubię najbardziej? No, obecnie Leshawnę. Pej, witamy w kolega, proszę przywitać.
No, to co wciągniesz najpierw?
Hmm, sama nie wiem, od czego zacząć.
W ogóle jest trzystu trzydziestu wspierających. Fajnie by było dobić trzystu pięćdziesięciu. Zrobicie mi taki prezent? dwa złote za wspierającego, macie dostęp do live'ów. Hmm. dwadzieścia razy dwa, czterdzieści złotych tylko. A może, może. Liczę na was.
Chris, otwieraj klatkę!
A z chłopców? Chłopców. Eee, obecnie Dun- Duncana, bo jest Owen, Duncan i ten Jeff, nie?
Nie wykiwasz przyrodnika! Zamknij klatkę!
Jeśli dobrze pamiętam.
Zamknij klatkę!
Tak, dobrze pamiętam.
Na pewno?
No to Duncan.
Zamykaj! Cześć, witaj, kaczuszko. O, jakiego ładnego szopa pracza tu mam. I takie słodziutkie bobry. <laughs>
Dwa złote za dużo. Kurde, to za, to za pięć złotych chociaż, no. Tak, yy, nieważne kiedy dacie wspierającego.
Nie chcesz iść do szpitala,
O, Fenex sześćdziesiąt dwa, witamy w kolega. Dziękuję, proszę przywitać. Yy, nieważne kiedy dacie wspierającego, będziecie mieć zapis do wszystkiego, co było, nie? To nie jest tak, że dajcie dzisiaj, macie dostęp tylko do dzisiejszego, nie? Także możecie dać spokojnie jutro, za tydzień, za, za rok, nie? Albo dzisiaj.
żeby ci wyjęli ten nabój z tyłka, Heather?
Będą inne bajki, będą, będą. Bo trzeba donaty zrobić, także będą.
Nie, dopóki ta psycholka nie odpadnie.
Podjęliście decyzję i oddaliście głosy. Kiedy was wywołam, podejdźcie i odbierzcie swoje pianki.
Dziękuję, Fenex, dziękuję.
Ten, kto
Dobra, yy, a więc tak, jest siedmiu, tak? Mm, tutaj już jest ten, są tutaj pokazani wszyscy, żebym tak sobie mógł ocenić. Yy, nie, no dobra, poczekajmy.
wsiądzie na łódź przegranych i odpłynie, tym samym odpadnie z programu. Nie wróci na wyspę. Nigdy!
Pokażcie wszystkich, come on.
Coś, czego na pewno nie będzie mi brakowało? Żarcia szefa.
Zdecydowanie żarcia.
A fuj!
Wyjątkowo obrzydliwe.
Cuchnące.
Wstrętne!
Ohydne.
Stare!
Spleśniałe.
Bez smaku.
Paskudne!
Najobrzydliwsze pomyje, jakie kiedykolwiek jadłam. O, a te toalety!
Widzieliście kabiny?
Nie były czyszczone od...
trzydziestu pięciu lat!
Rety, co za smród!
No, nieźle daje.
Pierwsza pianka wędruje do... Jeffa.
Czyli Jeff jednak nie odpadnie, dobra, no to tak z pamięci jest... Yy... A, odpalę notatnik, czemu by nie, będzie szybciej i ciekawiej. Dobra, dajcie mi chwilę, a więc tak, yy... a więc tak, mm... dodaj przechwytywanie okna, notatnik, dobra. E, od ilu złotych jest wspierający? Od dwóch, więc <laughs> niepotrzebnie dawałeś donate za trzy złote, ale dobra. Więc tak, jest Jeff, ale to już... A może zrobię większą czcionkę. Czcionka. Mm, Dobra. Jeff, ale wiadomo, że on już... On się, on się sobie tak nie, nie pisze się takiego imienia, ale mniejsza. Ale wiadomo, że on już jest. Jest tak. Leshawna, jest Gwen, jest Duncan, jest Owen, jest Izzy i kto jeszcze? Heather, no tak, jak mogłem zapomnieć. E, dobra. A więc tak, to jego usuwamy. Um, Gwen, wątpię. Duncan, może. Owen. No, nie, no chciał, ale on to wygra, on to wygra. Izzy, bardzo możliwe. Bardzo możliwe, że Izzy. Heather, nie. Heather odrzucam. Gwen też odrzucam. Leshawna. Z dobrego, z dobrego serca dla niej nie, nie chcę, żeby odpadła, więc ona zostaje. Duncan albo Izzy. Owen na pewno zostanie, on to wygra, jestem przekonany o tym, jak na złość. Um, to Leshawna nie. I Duncan albo Izzy, tak, tak obstawiam. Chyba Izzy odpadnie, ona już chyba miała co zrobić, znaczy no, Izzy. Chyba Izzy odpada, tak mi się wydaje, że to Izzy. Dobra, to zobaczmy. Stawiam, że Izzy odpada.
Owen? Leshawna?
Jest! Uff. Dobra, teraz to już wywalone w sumie, kto odpadnie.
Duncan. Heather. Jedna pianka, dwie zawodniczki. Izzy?
Uuu, Gwen jest zagrożona. To chyba pierwszy raz jak Gwen jest zagrożona, nie? Czy nie? Nie, ale to...
Gwen?
Nie, Izzy odpada. Na sto procent odpada Izzy.
Za chwilę jedna z was pożegna się z
Ale jak będzie Gwen, to, to walnę, bo tego bym się nie spodziewał.
wyspą totalnej porażki.
Dajże tę piankę Gwen, człowieku!
Dobra.
Serio? LOL! <laughs> No, no. Izzy. Miałem rację. Izzy. Ale spoko, bo ona swoje zrobiła już tak na dobrą sprawę. Wróciła, zrobiła swoje. Wystarczy. Dobrze, dobrze się stało. Dobrze się stało.
Każdy kiedyś musi odejść, co nie?
Może chcesz, żeby cię pocieszyć? Wypłacz się na mym ramieniu.
Dobranoc, ludziska! Miło było was poznać! Aaa!
No i spoko. Co? Okej.
Dzisiaj umoczyłaś. Szorowanie łazienki na pewno cię nie ominie.
Duncan,
No niby była nietykalna, ale w takim razie to po co by ją w ogóle, wiecie, brali pod uwagę. Mogli od razu dać, że Gwen masz, bo jesteś nietykalna, nie? No ale dobra.
wyświadczy mi drobną przysługę.
A, prysznic jest ohydny.
Hej, jak tam dzisiejszy humor, Agusia?
Leszauna trzy razy zmywała dziś z siebie błoto.
O, Agusia, siema.
Do szorowania puf możesz użyć szczoteczki Gwen.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. A u ciebie?
Dla, dlaczego Leshawna?
Eee.
Nie jesteś już sparaliżowana?
Zdrętwienie powraca, jak sobie przypomnę, że tak mogłeś mnie wystawić.
Maciek, nie znam tych postaci.
Pamiętaj, nigdy nie dam ci o tym zapomnieć.
Dobra. Kolejny odcinek i zobaczymy, może trzeba zrobić to śpiewanie. Zobaczymy.